Hej, hej, witajcie w mojej nowej serii Szydełkowanie od podstaw. Dziś pokażę Wam, jak zrobić łańcuszek i półsłupki. I zrobimy od razu sobie małą rzecz, kieszonkę na telefon. Już Wam mówię, co nam będzie potrzebne. Potrzebna nam będzie włóczka. Ja wybrałam sobie włóczkę akrylową. Do tej włóczki wybrałam sobie szydełko trzy i pół milimetra, ponieważ będzie idealnie pasować. Musicie mi uwierzyć na słowo, że to jest trzy i pół milimetra, ponieważ nie chce mi się kamerka wyostrzyć, niestety. Bardzo przydadzą nam się nożyczki oraz igła. Ja sobie przygotowałam dwie, taką jedną większą, typowo dziewiarską i jedną mniejszą z takim większym oczkiem. Może akurat taka mniejsza mi wystarczy. No i możemy zaczynać pracę. Przekładam sobie sznurek przez szydełko i przetrzymuję sobie palcem na szydełku. Następnie krzyżuję sobie pod szydełkiem włóczkę. Końcówkę nitki daję sobie nad resztą nitki idącej do włóczki. Palcem serdecznym prawej dłoni sobie przytrzymuję tą, tą nitkę i zaczynam nawlekać. Nitkę idącą już do włóczki nawlekam sobie właśnie na szydełko i przeciągam przez oczko powstałe dzięki krzyżowaniu. No i powstało nam pierwsze oczko łańcuszka. I teraz robię sobie kolejne oczka już w ten sam sposób, że nabieram sobie nitkę na szydełko i przeciągam przez oczko. Robię tak długi łańcuszek, żeby mi pasował do szerokości mojego smartfona. W sumie zrobiłam osiemnaście oczek i teraz zaczynamy sobie robić półsłupki. Patrzcie uważnie. Wkładam szydełko w drugie oczko, tak jak widzicie na filmie, w drugie oczko łańcuszka. Nawlekam sznurek i przeciągam przez oczko. W ten sposób mamy już jakby dwa oczka na szydełku i teraz ponownie nawlekam sznurek na szydełko i przeciągam przez oba te oczka. I powstał nam pierwszy półsłupek. I teraz następne oczko rzędu ponownie wkładam szydełko i ponownie przewlekam sznurek, przeciągam, ponownie przewlekam i ponownie przeciągam przez oba oczka. I mamy drugi półsłupek i teraz robimy sobie tak do końca rzędu. Na końcu rzędu robimy ostatni półsłupek w ostatnim oczku i żeby przejść do kolejnego rzędu, robię sobie jedno oczko łańcuszka, przewracam robótkę I teraz wbijam szydełko w pierwsze możliwe oczko i ponownie robię słupek. I tak do końca rzędu. Zauważcie, że teraz pokazuję Wam trzy sposoby, jak można wbić szydełko w oczko poprzedniego rzędu. Mianowicie ja na początku wbijałam jakby przez dwa oczka, przez jakby podwójną nitkę to szydełko, ale zobaczcie, że jest możliwość też przez tylko jakby jedną nitkę od przedniej strony albo od tylnej strony. Zobaczcie sobie dokładnie na filmiku, jak ja to robię. Ogólnie jak tylko przez jedną nitkę jakby przewlekamy, w sensie wkładamy szydełko, to wtedy robótka jest jakby wtedy luźniejsza, a jak robimy to przez dwa oczka, to ja osobiście zauważam, że jest wtedy taka bardziej sztywna i nam dzisiaj o to chodzi, żeby ona była bardziej sztywna, no bo żeby ta kieszonka na, na nasz telefon była się fajnie trzymała i się nam nie rozlazła. No i właśnie na bazie tych samych półsłupków będziemy sobie robić dzisiaj naszą pracę. Będzie ona po prostu tak długa, aż powstanie z niej konkretna kieszonka na nasz telefon, w którym, w której pomieści się dokładnie cały nasz telefon. No i lecimy z koksem. Jeszcze dla pewności sobie liczę, ile mi wyszło dokładnie półsłupków. Pamiętajcie, że ten pierwsze oczko łańcuszka, które robimy na, za, na każdym, za każdym razem na początku nowego rzędu, to też jest liczone jako półsłupek. I wychodzi mi, że mam w robótce osiemnaście słupków w tym pierwszym i drugim rzędzie, więc jestem pewna, że robótka mi idzie prosto jak na razie. Możecie sobie od czasu do czasu sprawdzać właśnie, czy Wam się te liczba tych słupków zgadza, żeby wyszło Wam równo. Ja już doszłam do takiej wprawy, że ja już nie muszę sobie liczyć, ale tu specjalnie dla Was jeszcze Wam no, pokazuję je właśnie, jak ja to robię, żeby właśnie mieć tą pewność, że robótka nam się no, nie rozszerzy niechcący albo nie zwęży. W trakcie robienia tej robótki od czasu do czasu sobie przypasowuję do mojego telefonu, jak mniej więcej mi idzie ta praca, ile jeszcze mi mniej więcej zostało do zrobienia. Teraz pokażę Wam, jak połączyć włóczkę, mianowicie sznurek z tego motka, który nam się właśnie skończył, z kolejnym motkiem. Jest to właśnie bardzo mega prosty sposób, mianowicie wiążemy sobie jeden koniec z drugim. Ja sobie robię podwójny, potrójny supełek czasami właśnie, żeby mieć pewność, że mi się to nie rozejdzie, ta włóczka, że się będzie dobrze trzymać. No i pokazuję Wam teraz na filmie właśnie, jak ja później sobie fajnie te resztki, tej, te końce tej włóczki, które odstają, nie ucinam ich, tylko je sobie fajnie chowam w robótkę. Dopiero jak gdzieś tam już mi, gdzie, no właśnie te końcówki, takie autentycznie końcóweczki mi tam gdzieś tam dyndają w robótce, jak już całość schowam, no to wtedy sobie faktycznie te końcóweczki ucinam, żeby mi nie przeszkadzały, bo to wiadomo, żeby to ładnie estetycznie wyglądało. Ale właśnie moim sposobem właśnie na takie typu łączenie To jest chowanie tych niteczek wystających, właśnie chowanie je w robótkę. No i dzięki temu fajnie ich nie widać. Jest bardzo mało widoczne to, to łączenie. No i robię sobie robótkę dalej. Tutaj całość tej, długość tej mojej robótki będzie nieco dłuższa niż całe to jakby objęcie tego telefonu, bo zrobimy sobie jeszcze na końcu klapkę, żeby sobie ładnie na guziczek zapiąć naszą kieszonkę. Jak widzicie, moja robótka już jakby objęła cały mój telefon, nawet troszkę wystaje. Teraz dorobię sobie jeszcze kilka rzędów standardowo po osiemnaście półsłupków, a potem zrobimy sobie taką fajną końcówkę na klapkę, która będzie nieco zaokrąglona. W tym celu będziemy zwężać sobie kolejne rzędy i to Wam zaraz pokażę jak. Właśnie zaczynamy sobie zwężać kolejne rzędy. Jak widzicie, robię pierwsze oczko łańcuszka i zamiast zrobić półsłupek w pierwszym oczku poprzedniego rzędu, to robię sobie półsłupek w drugim oczku poprzedniego rzędu. No i tak lecę sobie prawie do końca rzędu. I na końcu rzędu, kiedy nam zostaną tylko do przerobienia jakby dwa oczka poprzedniego rzędu, to tak jedno oczko zostawiamy puste i wbijamy szydełko w to całkiem ostatnie oczko poprzedniego rzędu. I w ten sposób mamy już dwa końce zwężone jednego rzędu. I kolejne rzędy już robimy sobie tak samo. Zwężamy sobie kilka kolejnych rzędów, powiedzmy, powiedzmy trzy cztery, i potem zrobimy sobie w jednym rzędzie dziurkę na włożenie guzika. W tym celu ja sobie mniej więcej odliczam w połowie, które słupki będę musiała sobie ominąć. No i tak, zaczynam sobie rząd właśnie od, bo, bo dalej będę zwężać. Dalej sobie zaczynam rząd od właśnie zwężenia. Robię sobie dwa słupki i żeby zrobić dziurkę na guzik, to muszę sobie ominąć oczka, dwa oczka poprzedniego rzędu, ale też nie mogę tego zrobić na zasadzie tak, jakbym zwężała, tylko muszę w tym celu zamiast półsłupków zrobić sobie dwa oczka łańcuszka. Jak zrobię dwa oczka łańcuszka, to wbijam szydełko już w kolejne oczko poprzedniego rzędu, to jest trzecie oczko, i robię dalej do końca rzędu. Tu chyba wyszło mi tylko dwa, dwa półsłupki. Robię sobie dwa półsłupki do końca rzędu, przechodzę na, do następnego i w następnym rzędzie w miejscu jakby tych oczek łańcuszka, które zrobiłam w, zamiast półsłupków, no to robimy sobie trzy półsłupki i kończymy sobie rządek. Ja później jeszcze robię kolejny, kolejny rząd, no i zakończam robótkę.
W jaki sposób zakańczam? Po prostu wyciągam nitkę szydełkiem w miarę tak, żeby nitka była długa. Obcinam nożyczkami, usuwam tą nitkę, która idzie sobie dalej do motka, a pozostałą nit-, nitkę, która mi została z tej robótki wystająca, ją chowam sobie w robótkę. W tym celu mi będzie potrzebna igła. Można też szydełkiem, aczkolwiek łatwiej jest igłą. Nawlekam sobie tą nitkę wystającą na igłę, no i tak jak widzicie, chowam sobie w robótkę. Tak samo robię z nitką, która została mi na samym początku robótki. Też ją sobie chowam właśnie w moją, w moją przyszłą kieszonkę. No i teraz musimy sobie uformować naszą kieszonkę i później będziemy ją sobie zszywać, albo też możemy ją połączyć szydełkiem. Możecie tak po prostu zwyczajnie sobie zszyć. Weźcie sobie do tego właśnie ten sznurek z motka, jeżeli wolicie właśnie w ten sposób. Ja Wam pokażę, jak ja to robię, żeby właśnie mi się, żeby mieć pewność, że mi się tam żadna nitka nie urwie. Ja sobie połączę wszystko półsłupkami. Jak widzicie, najpierw sobie układam właśnie tak, jak ta kieszonka ma pasować do mojego telefonu, tak żeby ta klapka też fajnie mi się zamykała. No i biorę sobie motek mojego sznurka, wbijam sobie szydełko w dwie warstwy mojej robótki, przeciągam, robię półsłupek, ale ten półsłupek robię jeszcze z dwóch nitek naraz. Dzięki temu ten pierwszy półsłupek mi będzie tak fajnie trzymał tą nitkę. No i dalej już, już będę sobie resztę nitki chować od razu w robótkę, tak jak to robiłam przy łączeniu sznurków. Od razu ją sobie będę chować w robótkę. Jak jeżeli nie chcecie, możecie ją sobie zostawić dyndającą i dopiero schować na sam koniec. Ja lubię to robić od razu. Jak robię sobie półsłupki, no to od razu sobie chowam tą nitkę. I łączę dwie warstwy. Wbijam jakby słup, wbijam szydełko w jedną warstwę i w drugą warstwę i przeciągam. No i robię półsłupek i tak do końca jakby tej jednej strony. A potem, jeżeli skończycie obrabiać tą jedną stronę, możecie sobie wyciągnąć tą nitkę, obciąć i schować w robótkę przy pomocy igły. Jednak pójdę sobie na łatwiznę, ponieważ nie chce mi się wykańczać specjalnie tej nitki, obcinać, chować. To pokażę Wam, jak w prosty sposób możemy sobie przejść na drugą stronę naszej robótki i łączyć ją sobie dalej. Robić mianowicie takie oczka ścisłe. Robię sobie jedno oczko łańcuszka i teraz wkładam sobie w naj-, najbliższe możliwe oczko tego rzędu naszej robótki. Wkładam sobie szydełko, nawlekam sznurek, przeciągam i przeciągam od razu przez to oczko łańcuszka poprzednie, które miałam na szydełku. Nie robię półsłupka, tylko robię jakby taki, no wiecie o co chodzi. I robię do sobie dalej. Zobaczcie sobie, jak ja to robię. Wkładam szydełko, przeciągam nitkę i przeciągam od razu przez to jedno oczko, które miałam na szydełku. I tak sobie ro-, do koń-, robię do końca rzędu. I ponownie robię sobie jedno oczko łańcuszka I przechodzę sobie do łączenia już drugiej strony naszej robótki. No i zakończam, przeciągam sobie nitkę, obcinam, motek sobie odkładam, no i chowam sobie nitkę w robótkę. I widzicie, zapomniałam na samym początku filmu zaznaczyć, że potrzebujemy jeszcze guzika. Ja sobie na szybko wzięłam guzik, który miałam pod ręką, taki, który mi mniej więcej pasował kolorystycznie, który też by przyciągał uwagę, bo guzik to jest też bardzo ważny element naszego, naszej kieszonki na telefon. Musi być ładny, pasować do całości. Zatem biorę sobie ten guzik, no i przyszywam sobie do przedniej części kieszonki. No i jeszcze sprawdzam, czy ten guzik, a właśnie pamiętajcie, jak będziecie robić sobie w ogóle dziurkę na guzik, to pamiętajcie, żeby musicie tą dziurkę zrobić tak dużą, żeby Wam właśnie przyszedł, przez, przyszedł ten guzik. No a kiedy przyszyjemy guzik, no to potrzebujemy sobie jeszcze zrobić pasek. Ja sobie zrobię tą kieszonkę w ten sposób, że przyszyję sobie taki malutki pasek z tyłu robótki, że będę ją sobie mogła zakładać na pasek od spodni, kiedy dajmy na to będę zakładać sobie dżinsy i na ten pasek będę sobie zakładać tą kieszonkę, że ona mi będzie, będzie fajnie się trzymać. Jeżeli Wy chcecie, możecie też w taki właśnie sposób zro- sobie zrobić. Ja Wam właśnie pokazuję na filmiku, jak ja to robię. A jeżeli chcecie mieć bardziej taką a la torebkę, no to wtedy robicie sobie na tej samej zasadzie pasek, tylko że robicie go sobie na całą długość jakby tak, żeby Wam pasował od ramion w dół. Na taką długość, jaka Wam pasuje. No i przyszywacie sobie w, w dowolnym miejscu, bardziej ku, na górze robótki. Możecie sobie zobaczyć, jak ja przyszywam swój pasek, żebyście wiedzieli mniej więcej, jak macie. Teraz możecie zobaczyć, jak u mnie się prezentuje właśnie moja kieszonka. Jestem bardzo z niej zadowolona i chyba będę ją bardzo często używać. Bardzo mi się podoba, jest bardzo praktyczna i fajnie, że ona mi się trzyma na tym pasku od spodni. Jest to bardzo wygodne. Nie muszę jej przekładać przez ramię, tak jak zwykłą torebkę, bo powiem Wam, że myślałam o tym, żeby tak na początku zrobić, ale stwierdziłam, że jednak jak ją będę przekładać sobie przez pasek od spodni, to mi się będzie fajnie trzymać. Nie będzie mi tu nic na ramionach przeszkadzało, nic nie będzie mi tych ramion obciążało, będzie się fajnie trzymać przy biodrze. I ogólnie bardzo Wam polecam właśnie ten, ten sposób na, na kieszonkę. No i to koniec lekcji pierwszej o szydełkowaniu. Wiecie już, jak zrobić sobie zwykły łańcuszek, wiecie, jak zrobić półsłupki i macie do tego mega fajną kieszonkę na telefon. Pochwalcie się, jak Wam wyszła, proszę. Możecie mnie odznaczać na Instagramie albo wysyłać mi wiadomości prywatne, jak Wam wyszły te kieszonki. Jak wyrazicie na to zgodę, to wrzucę je na moje story, bo ogólnie jestem bardzo mega ciekawa, jak Wam w ogóle poszła pierwsza lekcja ze mną szydełkowania. I będę Wam bardzo wdzięczna za wszelkie wskazówki i ogólnie, czy jest ta lekcja dla Was przyswajalna. Takich lekcji będzie więcej, teraz były podstawy podstaw, a w kolejnej lekcji pokażę Wam, jak zrobić słupki i też przy okazji zrobimy coś sobie bardzo fajnego, praktycznego, co będziemy mogli używać na co dzień. A jeżeli całość Wam się podobała, to zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału, do zaobserwowania mnie na TikToku, na Instagramie. W opisie Wam podam wszystkie dane, jakie dzisiaj użyłam do naszej robótki, jak i też nazwy moich social mediów. No i co? Do zobaczenia w kolejnym filmie.